Pyk, jedyneczka, łogień na tłoki. No nie jestem dumny. Nie jestem dumny. Rozwaliłem kombajn. Tyle mi brakło. Końcówką dupy zahaczyłem o słupek ogrodzenia. Tu je pięknie, a tu fiflak odwalił. Patrzcie, gdzie zahaczyłem. Tyle. I pogięło dupę. Tu mu ją młotkowali. Masakra. Już trudno. Już trudno, fiflak, nie płacz nad rozlanym mlekiem. Dupa jesteś i tyle. No. Claas Mercator 75! 50-letni sprzęt w polu. Muci pszenicę niczym fiflak browarka za godzinę. <laughs> Ostatni przejazd, moi drodzy. Ostatni! Ostatni! Sto lat, sto lat. Niech żyje, żyje nam fiflak! Siema! Z tej strony Fiflak Farmer. Kończymy żniwa. A było ciekawie, co nie nagrywałem, chociaż kawałek nagrałem.
Bateria ci chyba pada, nie?
I ona mruga, że nagrywa.
Ja? Dobra.
Kurwa, ale żem nawrócił. Dobra, czyste leci. Ale fiflak nabaranił. Je, ja. No nie jestem dumny. Nie jestem dumny. Rozwaliłem kombajn. Tak Był ładny, uszanowany. To dostał go taka melepeta jak ja. Na drodze nawijałem, bo było tak ciasno. Kobieta mi pod dupę podjechała. No, wydawało mi się, że się zmieszczę na wywinięcie, no. Tyle mi brakło. Końcówką dupy zahaczyłem o słupek ogrodzenia. Ale to miałem dzień od 5 rano do samego wieczora taki zapiernicz, że już na koniec nie kontaktowałem. U znajomego się topiłem na mokradłach bez przerwy. Targali mnie dwunastką. No wykończony byłem psychicznie, już na koniec nie myślałem, ale nie ma usprawiedliwienia, no. Jeszcze wjeżdżałem do garażu, zapomniałem sobie ten filtr złożyć i go zgiąłem. Masakra. No nic, no, możecie mnie zjechać w komentarzach. Nie mam nic na swoje usprawiedliwienie. Dałem przysłowiowej dupy. I tyle. Nie będziemy się płakać i rozczulać nad tym. Podprostowałem to traktorami belkonturem, bo się szkarni nie szło nawet włączyć. No i jeździ, no. Zobaczymy, no. Coś tam podmaluję, może tą całą dupę wymienię w zimie, a może to ostro. Nic nie zrobimy z tym już. Takie to będzie chyba.
Bo w chałupie impreza, ale ja wolę se to wymucić i mieć w końcu swoje zebrane, a na przysłowiowe piwko jeszcze zdążę. Tego tu mam ile? Hektar. Tak po drodze przejeżdżam, to co mi tam szkodzi. Pamiętajcie, że takie rzeczy jak rozwalona maszyna, to się zdarza i każdy prędzej czy później coś narobi. Czy z ciągnikiem, czy z jakąkolwiek maszyną, czy z kombajnem. Ale jak macie zdrowie, a jeszcze macie rodzinkę i takiego bąbelka jak ja, to wrócicie do domu, tulicie w ramiona i już pal licho z tą dupą kombajnu. To jest ino kombajn. Nie przejmujmy się pierdołami. No jest przykro, jest smutno trochę, ale to nie jest najważniejsze w życiu. Zmierzymy sobie, co też to mamy. Żeby nie było potem płacz, ale powinno być sucho.
Pszenica zwyczajna. Zobaczycie pierwsi. 12,7, elegancka. Ostatnio była czystsza. No, Fiflak już ostatnie przejazdy robi. Zaraz będą dożyłki, dożynki. Nagrywam, nagrywam, jeszcze bateria jest. Jakosikej to tu trzeba upchać, żeby nie jechać już po przyczepę. Będziemy uważnie sypać. Może sobie domy mniej gazu. Widzicie, dałem jeden ząbek wyżej wiatru i już czyściutkie leci. Jak ktoś ma do siebie, to ja bym z tymi plewkami mucił. Ale ja sprzedaję na targu i ja potrzebuję czystą.
A, prima sort! Fiflak fachura. Wsteczny mamy, łogień do tyłu. I to już muszę wsadzić do zbiornika, żebym se z tym spokojnie jechał, bo mógłbym tu dosypać jeszcze, ale jadę taką drogą, że wolałbym nie rozsypać. A jutro se cofnę, wysypiemy i elegancko. Elegancko! Fiflak ze wszystkiego zadowolony, tylko ten nieszczęsny kombajn uszkodził. Pyk, jedyneczka, łogień na tłoki. Składamy rurę. Ja ją za każdym razem składam, ja to pierniczę. Ja mu zaś rozwalić rurę, to tak fajnie se tu nogą to składam, tylko zrobię mijaka, tak jak teraz, ale szkij z tym. No ma, no ma jej, przyspieszenie. Jedziemy! Claas Mercator 75, 50-letni sprzęt w polu. Muci pszeniczę niczym fiflak browarka za godzinę. <laughs> No ma, no ma jej, no ma, no ma jej. Jak uważacie? Urąbany jak górnik, a zadowolony jak milioner. Chociaż milioner niekoniecznie musi być szczęśliwy. That's the way. Dobra, lepiej nie. A tam idzie pełną rurą. A jak? Nie ma, że boli. Ostatni przejazd, moi drodzy. Ostatni! Ostatni! 100 lat, 100 lat. Niech żyje, żyje nam fiflak. 100 lat, 100 lat. Niech żyje, żyje nam fiflak. Ona temu winna, ona temu winna, pocałować go powinna. Ona temu winna, ona temu winna, pocałować go powinna. A teraz idziemy na jednego, ole, a teraz idziemy wódkę pić, a jak? La, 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 a jeszcze tam zostało. Fiflak, jeszcze opanuj emocje, opanuj emocje.
O, nisko, nisko, bo nam uciekło. Jest! Ole, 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 ole. Wyłączamy młockarnię i dajemy mniejszy gaz. Numa, numa jej, numa, numa jej. Dobra. A, pokażę wam, co to fiflak narobił. No, na koniec słoma wpadła. La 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 la. Tu je pięknie, a tu fiflak odwalił. Patrzcie, gdzie zahaczyłem. Tyle. I pogięło dupę. Tu my ją młotkowali. Masakra. Już trudno. Już trudno, fiflak, nie płacz nad rozlanym mlekiem. Dupa jesteś i tyle. No. Jedni powiedzą, zgaś kombajn, jak go czyścisz. No ale wiecie, on tak w palnik dostawał przez cały czas. Ja nie chcę, żeby ten silnik teraz dostał nagle braku smarowania, nie? Że stanie i wszystko stanie. To nie jest zdrowo. On tak jak spokojnie się popyka, wystudzi się, smarowanie cały czas pracuje. Patrzcie, o! Tak ma fiflak te ostatnie dolne, nie? Otwarte. Także palec, no nie wchodzi. A tamte tak, tak jako tak. Tak, żeby kłusek nie przelatywał. Co nie? A wiatru mamy tyle, widzicie? Tu jest śrubka, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, żeby było czyściutkie. 4, żeby było akceptowalne. Ale nie gubi, tak czy siak. Klepisko mamy drugą dziurkę od góry, tak jakby patrzycie, od góry druga, nie? Na pierwszej też muciłem, ale nic to nie zmieniało, więc owiec bezłuskowy na pierwszej muciłem, bo nie chciał się wymłacać. Chyba git, nie? A, nagrywo, nagrywo. A pójdziemy jeszcze do przyczepy. Klasik. Piękna maszyna. Aha, jeszcze te dziuby muszę schować.
Nie chce mi się tam wyskakiwać, wy widzicie. Nasute. 8, może 8,5 tony tu jest. No raczej 8,5 chyba. Dziuby schowam i jadę. Dzięki za oglądanie. Na razie, cześć. Numa, numa jej.